Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i przychodzę do zodiakalnych szczelców z prognozą na maj. Zobaczymy, drogie szczelce, jaki będzie ten miesiąc. Moją intencją jest dowiedzieć się dla Was, na co powinniście zwrócić uwagę, jakie informacje mogą Wam pomóc w tym miesiącu, jeżeli jakieś decyzje będą na przykład do podjęcia. Zobaczymy. Do odczytu zapraszam też nie tylko zodiakalne szczelce, ale popatrzcie, gdzie macie księżyc, jaki jest Wasz znak wschodzący. Kochani, przekaz jest generalny, pamiętajcie o tym. Ja staram się zawsze przedstawić jak najszersze spektrum informacji, tak aby każdy mógł wziąć ten fragment, który będzie rezonował. Dobrze. Kochani, mam tu taką natychmiastową wiadomość dla kogoś, kto słucha, że wyjście z trudnej, kryzysowej, finansowej sytuacji, pojawiła się piątka monet, może znaleźć rozwiązanie w Waszej pasji, Waszej pewności siebie. Mam tutaj królową buław. To jest taka natychmiastowa informacja, która przychodzi, że być może ten okres trudny finansowy jest po to, abyście się zwrócili w kierunku tego, co naprawdę chcecie robić. Być może jest jakaś pasja, która jest w strefie Waszych marzeń i chce się wydobyć z tej szufladki pod kątem marzenie do szufladki zarabiam na tym. Mam tu taki silny przekaz właśnie, że rozwiązaniem tych finansowych problemów, być może przejściowych, być może dla kogoś długotrwałych, jest wykorzystanie swoich talentów, bo Królowa Buław to jest taka piękna, dojrzała energia, która jest pewna siebie, tego co robi, jest zdecydowana. I to jest taka piękna energia zachęcająca do działania. Natomiast, kochani, mam też takie poczucie wraz z giermkiem monet, że dla części z Was wyjściem z tych kłopotów finansowych w maju może być rozpoczęcie czegoś nowego. Giermek monet jest na początku swojej drogi. On się chce uczyć, on chce gromadzić nowe umiejętności. Być może część z Was musi się czegoś nauczyć, potrzebuje nowych umiejętności i tej pewności siebie, żeby zacząć robić to, co, drogie szczelce, lubicie. Natomiast, kochani, w maju jesteście na pewno też proszeni o to, aby zadbać o siebie i zachować równowagę. Dwójka monet. Dwójka monet mówi o człowieku, który żongluje różnymi sprawami i ledwo stoi na nogach, więc nie wiem, co tutaj wymknęło się spod kontroli, gdzie jest nierównowaga w Waszym życiu. Natomiast, drogie strzelce, jesteście proszeni do tego, żeby wprowadzić tą właśnie równowagę, zbalansować niektóre sprawy, bo być może część, być może tematy zawodowe Was pochłonęły, być może jakieś, nie wiem, rozpraszacze różnego rodzaju Was pochłonęły. No tu może być szereg spraw. Będziemy sobie teraz doprecyzowywać wiadomości. Dobieram kart i już patrzymy. Oj, tu się rozsypały karty, ale już patrzymy, drogie strzelce. Co dla Was, moi drodzy? Takie mam generalne wrażenie, że Wy będziecie pracować właśnie w maju nad poprawą. Popatrzcie, maj to jest piąty miesiąc, tu jest też piątka, to są takie kryzysowe sytuacje. Jeżeli pojawiają się piątki w tarocie, piątka monet mówi o braku, bardzo często są to braki finansowe, ale może to być też poczucie braku ogólnie. Mamy koło fortuny, fajnie, czyli sytuacja będzie dla Was się zmieniać dokładnie. Tak jak mówiłam, to dotyczy spraw zawodowych, pojawiła się ósemka monet. Mamy szóstkę kielichów i dziewiątkę buław. Drogie strzelce, dziewiątka buław to jest taka piękna karta, która mówi: nie poddawaj się. Jeżeli ci nie wyszło kilka razy, straciłeś, straciłaś wiarę w siebie, nie poddawaj się, spróbuj jeszcze raz. Życie to jest jedna wielka tajemnica i nie wiadomo dlaczego raz nam wychodzi, raz nam nie wychodzi. I przy tej karcie mam takie silne poczucie, że może chodzić o timing, o właściwy czas. Czyli teraz jesteście w maju zachęceni do tego, drogie strzelce, żeby spróbować jeszcze raz. Być może chcecie wcielić pomysł zawodowy w życie, bo mam tutaj ósemkę monet, która mówi mi o pięknej pracy, której jest bardzo dużo. Ona jest szyta na miarę dla Was, czyli Wy będziecie faktycznie, mam tu takie poczucie, łączyć pasję z życiem zawodowym, żeby wynieść życie na inny poziom. Czyli drogie strzelce, Wam tego chyba nie trzeba powtarzać, bo Wy jesteście pełni pasji, pełni ognia. Idźcie za tym. Idźcie za tą pasją, idźcie za tym, co Was woła, za tym, za czym tęskni Wasze serce i spróbujcie znaleźć w tym również poprawę Waszych finansów, bo mówię, pasja nie musi być tylko w szufladzie z napisem pasja, tylko to może być Wasz sposób na życie. Natomiast no, koło fortuny mówi o tym, że w maju dla części z Was pojawi się wydarzenie, które przesunie Was na mapie życia. Będzie to, myślę, że bardzo ciekawe dla Was, bo pozwoli Wam wyjść z różnego rodzaju kłopotów, zwłaszcza tutaj widzę te kłopoty finansowe. Jestem bardzo ciekawa, co to dla Was będzie. I mam jeszcze szóstkę kielichów, a szóstka kielichów mówi mi o tęsknocie. Tęsknocie, nostalgii za przeszłością albo za kimś z przeszłości. Część strzelców może tutaj tęsknić za sobą, za osobą, jaką byliście kiedyś. I może czas do tego wrócić. Może czas wrócić do tej dziecięcej radości i z tego poziomu podejmować decyzje. Popatrzmy, co dalej dla Was. Zobaczmy. Dajcie znać, kochani, jak to rezonuje. Jak ten miesiąc dla Was będzie się kształtował. Zapraszam też do subskrypcji, pojawi się niedługo numerologia. Ok, mamy dziesiątkę kielichów i mamy sprawiedliwość. I to zaraz przy kole fortuny, to jest ciekawe, kochani, bo myślę, że Wy odrabiacie jakąś lekcję. I być może jest tak, że kilkukrotnie Wam się nie udawało, dziewiątka buław, coś tam nie grało i w końcu udaje Wam się przełamać ten schemat. Mamy koło fortuny i mamy sprawiedliwość, czyli w końcu to koło się przekręca na dobre, już nie będziecie musieli odrabiać tej samej lekcji, doświadczać braku. I to wynika tylko i wyłącznie z tego, że nauczyliście się czegoś w wyniku tych doświadczeń, bo wszystkie, zwłaszcza kryzysowe doświadczenia są po to, żebyśmy albo przesunęli się z miejsca na miejsce, albo zdobyli doświadczenie i mądrość. I my przychodzimy tutaj na planetę Ziemia się uczyć i doświadczać i rozwijać. Więc myślę, że te wszystkie doświadczenia w końcu dają Wam pozytywne zamknięcie. Dodatkowo miesiąc maj będzie dla Was, drogie strzelce, obfitował w taką radość z rodziny. I być może też po trudnościach, być może ktoś miał jakieś konflikty rodzinne, coś tu się działo na tym gruncie. Natomiast w maju sytuacja się stabilizuje, dziesiątka kielichów mówi o tym, że czeka nas szczęście rodzinne, zadowolenie, taki dobry okres. Ja w ogóle mam tu poczucie, jak patrzę na te karty, że Dużo dobrego dla Was, strzelce, się zadzieje w maju. Bierzemy teraz karty księżycowe, potem moją talię kart Nieznaną Ścieżkę, a na koniec weźmiemy liście herbaty i będziemy <clears throat> kończyć przekaz. Zobaczmy, co dla Was. Trzymaj się swojej wizji. Księżyc stały. Kochani, jeżeli obraliście jakiś kurs, jesteście na ścieżce i po drodze mówię, nie udawało się, spróbujcie jeszcze raz. Być może w maju część z Was ukończy coś, nad czym pracujecie od dłuższego czasu i być może też chcieliście się poddać. Nie róbcie tego, nie poddawajcie się, bo wszystko jest na jak najlepszej drodze. Zobaczmy, kochani, co z nieznanej ścieżki dla Was. Nie. Zrozum moc granic. Mówienie nie pozwala chronić Twój czas. Kochani, <clears throat> jeżeli komuś mówisz nie, to sobie mówisz tak. I to jest karta, która zachęca Cię do tego, abyś postawiła zdrowe granice, bo my bardzo chcemy ludziom pomóc, my bardzo chcemy być dla kogoś bliskiego, ale czasami po prostu ludzie przekraczają nasze granice, bo nie umiemy powiedzieć słowa nie. I to jest dla Was zaproszenie w maju, aby spróbować zbudować zdrowe granice, bo kochani, Wy wtedy jesteście autentyczni. Jak Wy szczerze mówicie, co Wam pasuje, co Wam nie pasuje. I to nie jest egoizm, to jest po prostu szczerość, to jest autentyczność, to jest dla mnie w porządku, a to nie jest. To nasze relacje również zaczynają być prawdziwe, autentyczne. Nie ma już tylu nieporozumień. Być może tutaj jest kwestia tego balansu, że ktoś tutaj z Was za bardzo skupił się na pomocy innym i zaniedbał siebie. To może być też ten brak balansu. Natomiast trzeba w maju postawić na siebie, na efektywną pracę, na spełnienie swoich pasji. No i trzymam kciuki, żeby tutaj sprawy potoczyły się tak, jak sobie marzycie. Teraz, kochani, liście herbaty. Ja sobie tylko je podzielę. Jest ich bardzo dużo. Tu będzie taka specyficzna, kochani, wiadomość dla kogoś, kto mnie słucha. Zobaczmy, co tutaj się nam pokaże dla strzelców w maju. O, proszę, miłość wypadła z impetem.
To może być, słuchajcie, nie tylko miłość, nowy związek czy wspaniałe partnerstwo, to może być, słuchajcie, też to, co Wy będziecie kochać robić, tej pasji. Ja naprawdę ta królowa buław mówi do mnie od samego początku w tym przekazie, w tym przesłaniu. Zobaczmy. Tu aż mi się kilka kart odwróciło, ale dobra, weźmy je. Dobrze, mamy miłość, czyli myślę, że tutaj dla części z Was maj to będzie taki okres miłosny, ale też okres robienia tego, co kochacie. Mamy małe ostrzeżenie, jeżeli chodzi o papugę. Ktoś może plotkować. Drogie strzelce, nie wszystkim trzeba się dzielić, nie wszystkim trzeba opowiadać, zwłaszcza w miejscu pracy. Nie wiem, czemu mam takie poczucie, ale też jeżeli macie jakieś plany, nie dzielcie się tym za wcześnie. Mamy młodszą kobietę. Część z Was będzie tutaj załatwiać sprawy z kimś młodszym i to może być osoba nawet decyzyjna, która będzie podejmować decyzję, może jakieś pozwolenie, tego typu rzeczy. Lub może to być związek z młodszą kobietą. Jeżeli mam tu miłość, to może się okazać, że część z Was będzie rozważać, czy wejść w związek z młodszą kobietą, bo być może jakieś przekonania Wam na to nie pozwalają. Drabina. Spinacie się w kierunku sukcesu. No dokładnie. Wydaje mi się, że jak pójdziecie za głosem serca, swojej pasji, będziecie budować naprawdę krok po kroku sukces taki w strefie materii. Mam jeszcze tutaj anioła z duchowym prowadzeniem i wieloryba, który mówi o zmartwieniu, że martwicie się czymś bardzo, a w ostatecznej sytuacji okaże się, że to było tylko zmartwienie, że sprawy poukładały się na Waszą korzyść. Pamiętajcie, kochani, że macie przewodników, że macie anioła stróża. Jeżeli w to wierzycie, jest wyższa siła, do której zawsze możecie się zwrócić i jesteście też zachęceni do tego, żeby poświęcić kilka chwil w ciągu dnia, żeby poprosić o to prowadzenie, okazać wdzięczność za to, co macie i wziąć kilka głębszych oddechów. Kochani, dajcie znać koniecznie, jak to przesłanie rezonuje, co tam u Was słychać. Zapraszam serdecznie do subskrypcji, do zaglądnięcia na mój kanał. Mam nadzieję, że znajdziecie tam pogłębienie niektórych przekazów. Zapraszam serdecznie i jak zawsze do zobaczenia.